Witam. Ja przychodzę z wielką butą i takim zerowym poszanowaniem dla wartości powiedzieć tak. Popełniłem film 2 dni temu, w którym mówiłem tak. Kliknij ten guzik i można sobie zarobić 5%. Wiadomo, wielu z Was najprawdopodobniej. Oj właśnie, ty, ile on kosztuje już teraz. Wielu z Was zarobiło ponad 5% na rzeczach, które robiliście, ale nie zmienia to faktu, że tu 5% wpadło. I ja ostentacyjnie, jak żbik, lis lub gawieć rozhulana, przyszedłem zajumać moje 5% pieniędzy. Dzięki. Dzięki. A i to jeszcze se wezmę. Pozdrawiam. Ale jajca, co? Ej, wiecie, że on kosztuje 100 na bafie? To jest niesamowite. Phoenix. To ten. To jest niesamowite, naprawdę. 1 000 000 dolarów przelew. Tako. Coś pięknego.